Nadszedł ten moment, na który i my, i zapewne Wy czekaliście, czyli rozpoczynamy demolkę.
Jak powiedziała, tak zrobiła, a właściwie zrobiliśmy. Zabraliśmy się wreszcie za piętro. Pierwszy etap prac na dachu jest za nami. Wydaje nam się, że największe problemy z przeciekaniem zniknęły. Nie chcę wykrakać innych awarii, więc najchętniej utnę temat dachu i przenosimy się do pokoju. Na ścianach, jak widzicie, jest tapeta i stare warstwy farby, więc tego wszystkiego musimy się pozbyć, aby wyjść do stanu zero. Jak widzicie, warstw jest niemało, ale na szczęście wszystko odpada dosyć ładnie. Nie to co w remontowanej łazience jeszcze w Łodzi, gdzie skucie płytek zajęło nam prawie dwa tygodnie. Płyta G K z sufitu już właściwie zdjęta, a stelaż będzie jeszcze do odzyskania. Drzwi, które widzicie, będziemy przenosić bliżej prawej strony, aby nie wchodzić na wprost łóżka. Jak się domyślacie, zatem będzie tu sypialnia, więc chcemy na tej ścianie z drzwiami postawić szafę. Z podłóg zdejmujemy stare panele. Nie chcemy ich to po pierwsze, a po drugie musieliśmy zweryfikować, co i w jakim stanie jest pod spodem. Zaczynając od wierzchu panele, podkład, płyta O S B, a na dole deska. Jak możecie zobaczyć, tutaj praca szybka, w miarę czysta i bez większych przygód. W większości piętra nabite były wspomniane płyty O S B i nie we wszystkich pokojach był zachowany jeden poziom, więc wyrównamy to właśnie wspomnianymi płytami O S B. Bazowa są tu deski, niestety nie nadają się do cyklinowania, ale są w dobrym stanie, więc ich zrywać nie musimy. Docelowo na wierzch chcemy położyć drewnianą podłogę, ale czy to będzie sosna, czy coś innego, jeszcze czas i fundusz pokażą. Jesteśmy fanami sosnowej długiej deski i wiemy, że jest miękka, ale ma swój klimat, w szczególności w tak starych domach. Ten pokój to będzie pokój Kajtka. Jest duży, więc podjęliśmy decyzję, że odrobinę go zmniejszymy i zamontujemy tu schody z parteru, ponieważ do tej pory mieliśmy je tylko na zewnątrz. Nie możemy tego zrozumieć, dlaczego takie nieestetyczne i niepraktyczne rozwiązanie tutaj było wcześniej, ale pora to zmienić. A jeśli chodzi o schody, to zdecydowaliśmy się na opcję budżetową. Świerkowe schody, które przyjadą do nas w paczkach do złożenia. Jest opcja zamówienia pod wymiar, więc tak też zrobimy. Po tym jak dostawaliśmy wyceny na trzydzieści i czterdzieści tysięcy, stwierdziliśmy, że nie jesteśmy w stanie tyle zapłacić za trzynastostopniowe schody. Te mamy ochotę pomalować na jakiś fajny kolor. Jeszcze się zastanawiamy na jaki. Pokażemy Wam kilka inspiracji. Między deskami jest dość spora przestrzeń, około trzydziestu kilku centymetrów. Oczywiście jest tam wrzucone wszystko, łącznie z potłuczonym szkłem i gruzem. Będziemy musieli się tego w sporej części pozbyć. Stare deski oczyścimy z gwoździ, wzmocnimy gdzie trzeba i powinny spokojnie posłużyć nam przez kolejne lata.
A tak wygląda jeszcze ten pierwszy pokój, od którego zaczęliśmy. Jak widzicie, sami podłoga szału nie robi, ale tymi przerwami się nie przejmujemy, wyrównamy to sobie płytami O S B. Przerwę wykorzystaliśmy na poszukiwaniu inspiracji. Będąc w ferworze podłogowym nie mogło być inaczej i właśnie jej wtedy szukaliśmy. Jako znacznie droższa opcja sosnowego zamiennika jest ukochana przez nas jodełka francuska. Tutaj nasz faworyt. Co o niej sądzicie? Weszliśmy również obejrzeć kaloryfery. Nie jest to pilny temat, ale chcielibyśmy niedługo je wymienić. Po głowie chodzą nam takie klasyczne, żeberkowe, aby zachować nieco klimat starego domu. Przy okazji zobaczcie, jakie ciekawe sztuki widzieliśmy. Wróćmy jednak do remontowej rzeczywistości. Następnego dnia tata Eli zajął się przenoszeniem kontaktów. W tym domu to istna katorga. Nie wiem, czy na cały dom jest ich z osiem sztuk. Wszystko nieprzemyślane. Wszędzie trzeba używać przedłużaczy, a jak były, to w nietypowych miejscach. Następnego dnia dotarło do nas wymarzone okno, które będzie wstawione w obecnym salonie. Uważamy, że dom bez niego wiele traci. Tym bardziej, że kiedyś było w tym miejscu okno, tylko zwykłe, nie balkonowe. Zdecydowaliśmy się na klasykę, ale w czarnym kolorze od zewnątrz, ze szprosami. Tu również nawiązanie do retro stylu. Drzwi typu francuskiego, otwierane są obie części, pośrodku nie ma słupka. Wyprodukowała je firma Spar Okna, wywodząca się z Danii, ale o tym zrobimy oddzielny odcinek i wszystko Wam opowiemy i pokażemy proces montażu. W każdym razie docelowo chcemy od tej strony niewielki taras, aby móc wyskoczyć na kawkę, czy bezpośrednio do ogrodu, zamiast chodzić naokoło. W międzyczasie zaczęliśmy obskrobywać elewację z luźnej zaprawy, aby zabezpieczyć ją przed zimą. Niestety nie zdążymy jej zrobić w tym roku, a mieliśmy to w planach. Stare domy nie przestaną zaskakiwać. Będziemy mieli również do zdjęcia tą cienką warstwę ocieplenia z górnego piętra. Raz, że ta grubość nic nie daje, a dwa, nie jest dobrze położona i jedyną funkcję, jaką obecnie spełnia, to gromadzenie wilgoci. Będziemy musieli kupić rusztowanie, ponieważ wynajęcie nam się nie opłaca. Musiałoby stać u nas z pół roku. Wtedy praca powinna pójść łatwiej i bezpieczniej. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda po deszczu lub przy bardzo dużej wilgotności. A skoro jesteśmy przy wilgoci, to zaczęliśmy pozbywać się schodów przy wejściu, od strony budynku. Niestety nie były w żaden sposób zabezpieczone, ani zaizolowane, przez co dostawała się tam woda i w rezultacie zaczęła nam wychodzić wilgoć w środku. Przed nami proces osuszania.
Z milszych rzeczy, którymi zajęliśmy się w międzyczasie, to malowanie basenu. Ci, co nas obserwują na Instagramie, pewnie widzieli już nowy kolor, ale domyślam się, że sporo osób mogło go również nie widzieć. Stary kolor nigdy do nas nie przemawiał, więc w tym sezonie postanowiliśmy to zmienić. Przemalowaliśmy go natryskowo i użyliśmy farby akrylowej, tej samej, którą użyliśmy do przemalowania przyczepy. Tam się sprawdziła, więc tutaj też zaryzykujemy. Na zimę go nie składamy, więc damy znać. W międzyczasie dla chwili relaksu kończyliśmy naszą pierwszą rabatę z dominującą werbeną i wreszcie skończyliśmy busa dla Kajtka. Zostało nam wtedy kilka detali i na ten sezon prace zakończone. W przyszłym roku zapewne zawitają nowe elementy i jakieś poprawki, ale w tym sezonie już nie mamy na to czasu. Najważniejsze, że nasz najmłodszy jest zadowolony. Jak Wam się podoba efekt końcowy? Zależało nam, aby przypominał nieco Volkswagena T jeden. W środku miał miejsce do zabawy, a przy okazji był schronieniem dla zabawek. Dorobiłem kierownicę, aby Kajtek mógł się w nim bawić przez kilka lat i przy okazji mu się za szybko nie znudził. Chociaż nuda w przypadku trzylatka to nie takie łatwe wyzwanie. Dlatego chwilę później zbudowaliśmy mu obok piaskownicę. To był strzał w dziesiątkę. Został nam jeszcze temat piwnicy. Musieliśmy ją jeszcze bardziej odgruzować, odświeżyć i ogólnie przygotować pod nowy piec, który wymienimy w tym roku. Tu już jest lekko odmalowana i po dwóch etapach sprzątania. Później wyglądało to już tak. Ale nie dla wtajemniczonych, przypomnijmy, że niedawno wyglądała w ten sposób.
Tak jeszcze chwilę wcześniej, a tak przywitała nas niedługo po wprowadzce. Było przygodowo. W tym odcinku to już wszystko, a co czeka nas niebawem w kolejnych? Wstawimy okno tarasowe, zbudujemy niewielką pergolę, będziemy kontynuować demolkę i mam nadzieję, że przyjadą już schody. Liczymy na to, że wpadniecie zobaczyć nasz kolejny odcinek i trzymajcie kciuki za dalsze etapy remontu. Cześć!